Cześć, tu Kaśka Kępka.
Cześć, tu Szymon Gaś.
Dzisiaj mamy dla Was set ćwiczeń, który pomoże Wam się rozgrzać przed solidnym treningiem.
Pamiętajcie, że wykonujemy go przed każdym treningiem, żeby był bezpieczny i efektywny. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, zaczynamy krążenie rękami do przodu. Obszerne ruchy, proste ręce w łokciach. Super, dynamiczna praca. Biodra nieruchomo, wyprostowana sylwetka. Następne będziemy naprzemiennie robić. Świetnie. Cały czas trzymamy to tempo. Super. I do tyłu oburącz. Świetnie. Bardzo ładnie. Jeszcze chwilkę. I następne naprzemiennie. Super. Mocno wychodzą ręce do tyłu. Musimy dobrze rozgrzać obręcz barkową. Świetnie. I kolejne wymachy rękami na boki do tyłu. Proste ręce w łokciach. W jednej linii pracujemy. Rozciągamy klatkę piersiową. Super. 4, 3, 2, 1 i po skosie. W jednej linii ręce ze sobą. Wydychamy powietrze, odciągamy ręce w tył. I ostatnie, góra, dół. Super. Luźno ręce w łokciach teraz. Blisko głowy. Rozciągamy już triceps. Ekstra. Kolejne mamy skręty w tułowiu. Świetnie, biodra nieruchomo. Super, mocno nogi na ziemi. Nie ruszamy nogami. 3, 2, 1. Super, staw łokciowy. Na zewnątrz krążenia. I do środka. Ekstra. Łokcie na wysokości barków trzymamy. I przechodzimy do skłonu wyprostu. Proste nogi w kolanach. Kto nie jest tak dobrze rozciągnięty, nie musi dotykać do ziemi. Jak najwyżej wypychamy ręce do góry. 3, 2, 1. Super. Świetnie. I nadgarstki rozgrzewamy.
Ostatnie ćwiczenie, całą górę będziemy już mieli rozgrzaną. Świetnie. Górna część ciała już rozgrzana, bierzemy się za dół, zaczynamy od biegu w miejscu. Ekstra, ręce zgięte, w łokciach nie prostujemy. Cały czas na palcach, pięty w górze. Oddychamy. Już podkręcamy kardio. 4, 3, 2, 1. Super, świetnie. Kolejne ćwiczenie. Przyciągamy kolano do góry, unosimy się na palcach. Rozciągamy dwugłowy, pośladkowy. Unosimy się na palcach, wzmacniamy łydkę. 3, 2, 1. Super. Kolejne ćwiczenie na piętach, palce w górze. Piszczelowy przedni wzmacniamy. Świetnie. Jeszcze kilka sekund. 4, 3, 2, 1. Super. Kolejne ćwiczenie. Wykroki do przodu z rotacją w tułowiu. Super. Pilnujemy. Kolano nie wychodzi przednie przed stopę. Wyprostowana sylwetka. Świetnie. I jeszcze po razie na każdą nogę. Świetnie. I druga. Ekstra. Następne robimy wykroki. Już schodzimy niżej. Sięgamy łokciem do podłoża. Jak najniżej. Rozciągamy już mocniej. Już mamy troszeczkę dogrzane nogi. Świetnie. Super. I ostatnie. Prawa. Jeszcze jedna lewa. Super. Kolejne ćwiczenie. Wykrok w bok. Dosuwamy nogę. Tą komu za ciężko, możemy się podpierać rękami. Wstajemy. Nie pochylamy się klatką do przodu. Super. Świetnie. I ostatnie. Ekstra. Kolejne. Przyciągamy pięty do pośladka. W jednej linii ciało. Odciągamy troszeczkę kolano do tyłu. I druga noga. Super. Trzymamy balans, wzmacniamy staw skokowy, stabilizujemy już pozycję. Świetnie. Prawa. Super. I jeszcze lewa. Ekstra. Wymachy nogami do góry. Naprzemiennie. Spokojnie. Nie chcemy nic naciągnąć. I prawa. I jeszcze lewa. Świetnie. Ostatnie ćwiczenie. Mamy pajacyki. Żeby podciągnąć kardio do przodu, ręce wychodzą. 3, 2, 1.
Super. Proste ręce w łokciach. Wydech powietrza, ręce wychodzą do przodu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Jeszcze wytrzymujemy. 3, 2, 1. Super, świetnie. Ja już jestem rozgrzany.
Dzięki! Ja też. Teraz wszyscy możemy przystąpić do treningu właściwego.